Hej, dzień dobry wszystkim. Przygodę czas zacząć, jak wspominałam. Wybieram się na długi trekking z plecakiem i z namiotem, będę spała na dziko. Seria będzie naprawdę ciekawa, więc zapraszam serdecznie do oglądania. A takie krzesełka są przygotowane, żeby odpocząć. Jest już popołudnie, więc niedługo będę musiała rozejrzeć się za noclegiem.
Wow, ale pięknie tutaj jest. Coś czuję, że będę miała tutaj miejscówkę, pierwszą miejscówkę namiotową. No, już jest ciemno. Już urządzona w swoim namiotku. Ja, tak, i mówię dobranoc. No i do zobaczenia jutro rano. Ja sobie wędruję. To zawsze dobrze sobie wyjechać gdzieś poza miasto i po prostu się powłóczyć po pagórkach, górach, lasach. No, chcę się zmęczyć. Słońce jest jeszcze w miarę wysoko, więc dzień długi. Jeszcze pochodzę troszeczkę po szlakach i później będę szukać miejsca na rozbicie namiotu. A teraz właśnie w ogóle jest sezon na wrzosy, więc wszystkie wzgórza są pięknie owrzosione. <laughs> Nie wiem, czy jest takie słowo, ale porośnięte wrzosem i to taki piękny kolor robi. Naprawdę super. To jest dobry czas właśnie, jak ktoś lubi wrzosy, żeby sobie wyjść pochodzić po górkach.
No, update, czyli tak. Miejsce, gdzie rozbiję namiot, już właściwie mam zadecydowane, znalezione, wypatrzone i jeszcze muszę tylko tam dojść. Jednej rzeczy zapomniałam ważnej. Spray na te midges, takie muszki. W Szkocji jest ich pełno, po prostu dużo. Na szczęście dzisiaj nie ma tak dużo tutaj. No, ale lepiej zawsze mieć. No, jakoś wytrzymam. <laughs> Nie gryzą tak dużo. Mam nadzieję, że się nie pojawią nagle. No i tyle. W sumie nie ma za dużo w ogóle ludzi i namiotów tutaj w tym rejonie, gdzie ja jestem. No, myślałam, że będzie więcej. Ja zawsze się tak trochę lepiej czuję, jak <laughs> gdzieś tam jakieś namioty są w pobliżu mnie. No, ale dam radę. Odpoczywam sobie i za chwilę, no jeszcze chwilę sobie posiedzę i za chwilę będę szła tam, gdzie chcę właśnie rozbić namiot. Bo jest takie fajne miejsce niedaleko jeziora, osłonięte. A w ogóle to chyba strasznie mnie zjarało. Nie wiem, czy tylko tak w tym telefonie wyglądam. No bo oczywiście się nie posmarowałam. Ja się rzadko smaruję, szczerze mówiąc. <laughs> Ale będzie dobrze. Super. Ogólnie jest. No, a na razie jeszcze sobie siedzę i relaksuję się z widoczkiem na jezioro i tam góry. No a tak w ogóle to faktycznie dużo osób tu przyjeżdża pływać na kajakach albo tych paddleboards. Fajne miejsce w sumie, no. Dobre, dobre miejsce dla pływania. Pływają też normalnie. Ja powiem szczerze, że nie przygotowałam się, żebym sobie mogła trochę popływać. Nie wzięłam stroju, ale woda jest całkiem ciepła i następnym razem, jeżeli tu gdzieś będę w pobliżu, to na pewno wezmę strój, żeby troszkę popływać.
Się tutaj w pobliżu będę rozkładać namiot, ale jak przyszłam, to jestem w ciężkim szoku, bo tutaj naprawdę jest tyle ludzi, wszyscy, nie wiem, jakieś chyba kółko pływania na dziko <laughs> się tutaj zorganizowało dzisiaj. Nie, naprawdę sporo osób przyszło i pływają właśnie na supach, na kajakach, chociaż trochę mniej. No i w ogóle pływają. No, także busy, busy, dziki, dziki teren, a tyle ludzi. Więcej niż w mieście chyba. W szoku jestem. <laughs> W ogóle zobaczę, co to jest. No, ciekawe, czy zostaną na noc, ale podejrzewam, że nie, że przyszli tylko właśnie po pracy, może popływać sobie. Ale naprawdę zaskoczona jestem, że tu jest tak busy. No. No, już jest cisza, spokój. Wszyscy już się rozeszli do domu. A jest godzina chyba około 9:00. No, a ja już też idę. Urządzam się w swoim namiocie i mówię wam wszystkim dobranoc.